Witam Was serdecznie w kolejnym filmie poświęconym figurkom. Czarna seria. Mamy tutaj figureczkę zamówioną w sklepie, w polskim sklepie. Tu jest nazwa tego sklepu. Jest to figurka z czarnej serii. Zrobimy szybkie otworzenie pudełeczka. Pokażę Wam figurkę oryginalną i porównamy ją z figurką z AliExpress. Robimy unboxing szybki. Marvel, bierz to, bierz to. No, nie chcesz pomóc tacie? Jak widzicie, paczka jest mega fajnie zapakowana, także szacunek dla chłopaków, pań, czy tam kogokolwiek z Marvel dalej rozpakowuje. Z ekipy Shopa Gracza. I mamy Tuskena, czyli człowieka pustyni. I zaraz będziemy go porównywać z identyczną figurką, identycznej postaci z AliExpress. Jakiś czas temu poczyniłem zakup na AliExpress tej oto figurki. Kosztowała mnie ona około 70 zł. Tutaj mamy oryginalnego Tuskena z shopa Gracza. Koszt 120 zł plus wysyłka. Otwieramy i będziemy porównywać obie figurki. Ustawiłem obie figurki obok siebie. Pewnie zdążyliście gdzieś tam zarejestrować, że ten z AliExpress ma kropeczkę na stroju. Jest to kropeczka tu, także będzie łatwo nam go rozpoznawać, ale to jest oryginalny, a to jest, słuchajcie, figurka z AliExpress. Na pierwszy rzut oka zupełnie niczym się nie różnią. Różnica jest delikatnie tutaj w malowaniu tych ust i wydawałoby się tak, jakby jeden z tych Tuskenów miał troszkę wyraźniejsze te wzorki na głowie, ale według mnie to są chyba takie szczegóły, których nie jesteśmy w stanie tutaj dostrzec. Oba mają na stopach informacje. Ten z AliExpress ma troszkę inaczej nabite te, to jest ten u góry, tak? Dobrze mówię? Nie. Który to jest AliExpress? Ten na dole to jest AliExpress, ten u góry to jest oryginał zakupiony w Polsce. Oba mają informację Made in China, Co tutaj jest jeszcze? I jakieś numery. Niech tylko zostrzy. Także sobie zobaczcie, czy wszyscy mówią, że te figurki z AliExpress to jest totalne gówno, a według mnie jest to całkiem ok. Ten strój jest tutaj troszkę zniszczony, ponieważ ta figurka z AliExpress przyszła do mnie bez pudełka. Ta była w pudełku, także tutaj ten strój jest trochę ładniej zadbany. Jak widzicie, te figurki prezentują się tak, a nie inaczej. Obie trafią do kolekcji i wydaje mi się, że jakościowo figurka z AliExpress nie odbiega od figurki z Hasbro. Niech ona trochę się zaostrzy tutaj. Zobaczcie, tutaj jest AliExpress, tutaj jest oryginał. Może lekko jest jakaś różnica w wykonaniu, ale według mnie pakują po prostu te figurki jedne jak i drugie. To jest to samo i AliExpress sprzedaje bez pudełek. No tutaj jakiś taki szczegół, tutaj jakieś lekkie niedomalowanie w AliExpressie. Pas ten sam, pas tutaj ten sam, ten strój tutaj, tu tak jakby troszkę bardziej był na dole pobrudzony. Plecy. No ten ewidentnie ma strój taki trochę bardziej wygnieciony, ten był ładny, bo był w pudełku. Według mnie wszystko to jest to samo. Może ten srebrny kolor tutaj na tych wizjerach, oczach, tutaj jest taki troszkę inny, tak jakby lekko w grafit wpadający, tutaj jest taki troszkę inny. Zaraz ustawimy je z jakąś tutaj bronią. Aha, bo ten z AliExpress przychodzi bez żadnych dodatków, typu ta jego lanca, czy ta strzelba. Tu przychodzi ta figurka przyszła z jakimś takim karabinem imperialnym, ale ja ten karabin gdzieś tam usunąłem i on stał tak pusty, teraz ma drugiego kolegę, także nawet zobaczcie, że wydaje mi się, że tutaj ten z AliExpress ma lepiej pomalowany pas, ten górny, niż ten oryginalny Tusken. Oryginalny Tusken dostał strzelbę, która jest w wyposażeniu tej figurki, którą kupiłem u Shopa Gracza. Ten dostał lance. Figurki standardowe jak na Black Series i punkty ruchu, czyli głowa, ramiona, łokcie, tutaj nadgarstki, nogi też można fajnie ustawić. Ta część jest gumowa. Mamy tutaj ten właśnie taki paździerzowy, taki płaszczyk, który też tu można ładnie ułożyć. Tak jak mówię, ten trochę fajniej taki wygląda zniszczony. Ten jest taki bardziej elegancki. Figurki można fajnie ustawić. Ja sobie tak to ustawiłem, trafią do mojej kolekcji. Może na koniec filmu wrzucę jakieś fajne zdjęcia. Chciałbym Wam się pochwalić jeszcze ostatnim moim zakupem. Jest to Asajj Ventress. Kupiłem ją Od kolegi Kuby, który też handluje figureczkami, sprowadza je ze Stanów. Także recenzja Asai niedługo. Z serii archiwalnej dotarł do mnie jeszcze Cody. Też go zakupiłem u Radka Idola w RPGowym Piekle. Także też polecam jak najbardziej. No i ostatnio przyszedł do mnie też Echo. Bardzo fajna figurka. Rozpakowujemy i będziemy ją w przyszłym filmie polecać. Wszystkie zostały wydane na 50-lecie firmy Lucasfilm. Tak są teraz pakowane figurki niektóre z Clone Wars, a tak archiwalne pakowanie figurek, które wznowili i można je dostać i kupić. Polecam, zapraszam Was do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym filmie.